Dzień dobry, kłaniam się, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kącika Dobrej Książki. Dzisiaj zajmiemy się lekturą science fiction, nie inaczej. Książka autora, który już w tym roku był w Kąciku Dobrej Książki za sprawą e, tytułu Konklawe. Robert Harris, dokładnie. E, dzisiaj zajmiemy się książką, która nosi tytuł Vaterland. Ja tę książkę czytałem w latach dziewięćdziesiątych jeszcze. I jakoś mnie tak ruszyło, albo gdzieś mi mignęło, że stwierdziłem, przeczytam sobie ją jeszcze raz. No i wziąłem ze sobą czytnik, no i z braku laku w podróży hmm, przeglądam, przeglądam, Vaterland, Robert Harris, czytamy. E, nie mam okładki, mam, mam czytnik. I o czym jest Vaterland dla tych wszystkich, którzy nie czytali? To może zacznijmy tak. Ukazała się nakładem wydawnictwa Albatros ta książka w Polsce. To jest wznowione wydanie chyba w dwa tysiące dziewiątym roku, ale nie pamiętam. Liczba stron to gdzieś czterysta trzydzieści parę, ale nie to jest istotne. Istotne jest to, czego ta książka dotyczy. No i właśnie, to może zacznijmy od fragmentu. Krótkiego fragmentu z samego początku tej książki. A później jeszcze parę słów i tyle. I zabieracie się do czytania, bo tę książkę warto przeczytać. Mimo że jak gatunek mówi, science fiction, fantastyczna książka, wymyślona, ale jest to rzeczywistość alternatywna. Zresztą zobaczycie. Zapraszam na fragment. Wiszące przez całą noc nisko nad Berlinem chmury bynajmniej nie ustąpiły z nadejściem poranka. Nad powierzchnią Haweli unosiły się przypominające dym krople deszczu. Niebo i woda zlały się w jedną szarą płachtę. Jej jedynym urozmaiceniem była ciemna linia przeciwległego brzegu. Nic się tam nie poruszało. Nie widać było ani jednego światła. Xavier March, inspektor Wydziału Zabójstw w berlińskiej Kriminalpolizei, w skrócie Kripo, wysiadł ze swego Volkswagena i obrócił się twarzą w stronę padających kropli. Był koneserem tego szczególnego rodzaju deszczu. Znał jego smak i zapach. To był bałtycki deszcz. Deszcz z północy, zimny, pachnący morzem i cierpki od soli. Na krótki moment cofnął się myślami o dwadzieścia lat. Wydawało mu się, że znów stoi w mroku na wieży ubota, wymykającego się ze zgaszonymi światłami z Wilhelmshaven. Spojrzał na zegarek. Minęła dopiero siódma.
Na poboczu drogi stały przed nim trzy inne samochody. Kierowcy dwóch pierwszych drzemali w swoich fotelach. Trzeci należał do Ordnungspolizei, Orpo, jak nazywał ją każdy Niemiec. W środku nie było nikogo. Przez otwarte okno dobiegł głośny szum radia, przerywany co jakiś czas potokiem słów. Obracające się światło na dachu rzucało refleksy na rosnący przy drodze las. Niebieski, czarny, niebieski, czarny, niebieski, czarny. March rozejrzał się za gliniarzami z Orpo i zobaczył, że kryją się przed deszczem pod stojącą przy brzegu jeziora brzozą. U ich stóp majaczyło coś bladego. Na leżącej nieopodal kłodzie siedział młody człowiek w czarnym dresie z wyszytymi na piersi insygniami S S. Pochylony do przodu. Opierał łokcie o kolana i krył twarz w dłoniach. Uosobienie nędzy i rozpaczy. Inspektor zaciągnął się po raz ostatni papierosem i odrzucił go na bok. Niedopałek zasyczał i zgasł na mokrej drodze. Kiedy March się zbliżył, jeden z policjantów uniósł wyprostowaną rękę. Heil Hitler! March zignorował pozdrowienie i ślizgając się po błocie podszedł do brzegu, żeby przyjrzeć się ciału. Były to zwłoki starego, tęgiego człowieka, zimne, pozbawione włosów i szokująco białe. Z daleka przypominały na pół zatopiony alabastrowy posąg. Usmarowane błotem i zanurzone częściowo w wodzie, leżały na plecach z rozrzuconymi szeroko ramionami i odchyloną do tyłu głową. Jedno oko było zamknięte, drugie zezowało ze smutkiem w stronę zaciągniętego chmurami nieba. Wasze nazwisko, Unterwachtmeister? Zapytał cichym głosem March, nie odwracając oczu od ciała. Radka, Herr Sturmbannführer. Obowiązująca w S S ranga Sturmbannführera odpowiadała z grubsza stopniowi majora Wehrmachtu. Radka, mimo że był zmoczony jak pies i zmoczony do suchej nitki, odnosił się do niego z wielkim szacunkiem. March nie musiał na niego patrzeć, żeby wiedzieć, z jakiego rodzaju człowiekiem ma do czynienia. Trzy podania o przeniesienie do Kripo, wszystkie odrzucone. Obowiązkowa żona, która urodziła Führerowi futbolową drużynę bachorów, dochód w wysokości dwustu marek miesięcznie. Życie, którego jedynym motorem była nadzieja. Robert Harris, Vaterland. No i tyle z fragmentu. To jest sam początek, krótki, z niewielkim dialogiem, no ale tak. Chodzi o zagadkę kryminalną. Jest zabójstwo. Okaże się, że giną co jakiś czas ludzie związani z pełną tajemnicą. A może nawet nie tyle tajemnicą. Tajemnica stała się później. Najpierw była to grupa osób, która o czymś wiedziała. Niektórzy nawet tę rzecz tworzyli.
Nie będę za wiele mówił, żeby nie spoilerować, ale myślę, że rąbka tajemnicy mogę u-, u-, uchylić. No i to jest tak, że mamy rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty. Niemcy sięgają aż po Ural. Polacy często są widywani w ogródkach Niemców, gdzie pracują. Co jeszcze? Najważniejsze, czyli zagadka. Nigdzie nie ma ludzi pochodzenia żydowskiego. I to jest pierwsza myśl, która trafia do naszego głównego bohatera, kiedy sobie przypomina pewne mieszkanie, w którym mm, zobaczył, kto tam mieszkał i nie wie, co z tymi ludźmi się stało. Później to są te morderstwa, które się dzieją. Ktoś kogoś eliminuje. Pytanie dlaczego. No i, i to tyle. Więcej nie zdradzę. Bardzo ciekawa kryminalna zagadka w takiej rzeczywistości alternatywnej. No wyobraźmy sobie, Adolf Hitler ma siedemdziesiąt pięć lat. E, odwiedza go Kennedy, który przyjeżdża z wizytą do, e, do Berlina. Mm, ciekawa wizja e, alternatywnej rzeczywistości. Książka w Polsce ukazała się bodajże w dziewięćdziesiątym którymś roku po raz pierwszy, później w dwa tysiące dziewiątym i ja te wydanie czytałem, to wydanie czytałem. Natomiast ona była wznowiona całkiem niedawno, w dwa tysiące, znaczy niedawno, sześć lat temu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I tak jak powiedziałem, liczy czterysta trzydzieści parę stron, czyta się to szybko, a, a akcja jest wartka, nie obijamy się, no i nurtuje nas pytanie, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Oczywiście później, kiedy okaże się i będziemy wiedzieć już, wokół czego to się kręci, o czym świat się ma dowiedzieć, o czym świat nie wiedział. No i tu oczywiście pojawia się też agentka strony amerykańskiej, która współpracuje z naszym głównym bohaterem. Finału wam nie zdradzę, no bo byłbym nie w porządku wobec czytelników, ale mniej więcej nakreśliłem, o co chodzi. Głównym wątkiem jest ta zagadka kryminalna, no i te wszystkie ciekawostki, które są w tej książce, że coś dzieje się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Niemcy dalej prowadzą różne tam wojenki, nie wojenki, ale tę główną jakby wygrały. Są mocarstwem, aczkolwiek borykają się ze swoimi problemami. No i, i, i tyle, po raz kolejny powiem i tyle. Dobrze, kochani, krótko i na temat Vaterland, bardzo fajna lektura, spokojnie można do niej wrócić, jeżeli ktoś nie czytał, a jeżeli, jeżeli ktoś czytał, a jeżeli ktoś nie czytał, no to jak najbardziej polecam. Wydawnictwo Albatros wznowiło to w dwa tysiące dziewiętnastym roku i można śmiało czytać, jest na pewno do dostania.
I te najnowsze wydania, i te starsze bez problemu. Można, tak jak ja, ściągnąć sobie na czytnik, bo tych lektur tam jest w ogóle, ja będę odkrywał co jakiś czas w podróży, kiedy nie będę miał nic ze sobą papierowego, bo to zawsze jest tak, że jedną papierową mam, czasami dwie, no ale kiedy podróż jest długa, to biorę jedną i te małe pudełeczko, w którym jest ogrom książek, jeszcze nie przeczytanych. Także wszystko przede mną. I co? Do zobaczenia za tydzień. Za tydzień widzimy się, będziemy opowiadać o kolejnej książce, jeszcze nie wiem jakiej, ale na pewno ciekawej. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego, no i do zobaczenia za tydzień. Cześć!